Co jak co, ale w 24 godziny stałem się małą gwiazdą TikToka. Dzisiaj założę konto na TikToku i zacznę na niego publikować filmy bez żadnej strategii ani myślenia o algorytmach. Po prostu zrobię dobry film i go wstawię. I to pokażę, czy na TikToku można odnieść sukces w 24 godziny, robiąc jedynie dobre treści,
jednocześnie nie oglądając się na trendy. A dla kontrastu, mój pierwszy film na TikToku, który oglądał się na trendy, zyskał miliony wyświetleń.
Jest niedziela i godzina 8:19, a ja skończyłem obecnie zakładanie konta. I załóżmy, że jestem totalnie nowym użytkownikiem bez żadnego filmu w zanadrzu i potrzebuję co najmniej 2 godzin na zrobienie pierwszego filmu. Dlatego o godzinie 10 opublikuję pierwszy materiał. A od godziny 10 będę publikował filmy co godzinę. Dla sprostowania, ja wiem, że niektórzy osiągnęli bardzo szybko sukces na TikToku, ale w jeden dzień opublikuję paręnaście dobrych filmów i zobaczymy, czy TikTok wesprze kogoś takiego jak ja. Ogólna retoryka jest taka, że lepiej nie wstawiać na TikToka więcej niż 5-6 filmów dziennie, ale jeżeli ktoś zrobi 10 lub 20 filmów bardzo dobrych w jeden dzień, to zobaczymy, czy TikTok je uzna za warte promowania. 10 minut temu opublikowałem pierwszy film, a to są jego statystyki. Następny update pojawi się za godzinę, a tymczasem obejrzycie to, co przed chwilą wstawiłem.
Mamo, czy mogę?
Nie!
Ja tylko chciałem zapytać, czy mogę posprzątać cały dom. Mamuś, mogę?
Nie możesz.
Chciałem zrobić zakupy do domu i za nie zapłacić. Mamo, mógłbym?
Nie, nie mógłbyś.
Miałem zapytać, czy mogę wyprowadzić psa na spacer, ale jak nie, to nie. Mamo, mogę?
Tak, możesz.
Czyli mogę kupić sobie 100 tysięcy robuxów za twoje pieniądze? Jesteś super, mamo.
Chwila, co?
Jak widzicie, target tych filmików nie jest stworzony do wszystkich. Dlatego pole do popisu w stosunku do zakazanej wiedzy się troszeczkę zwęża. 3 obserwacje w godzinę, 81 polubień wcale nie jest źle. Rzecz jasna minęła godzina, dlatego minutę temu opublikowałem następny film, ale przejdźmy do tego, który tutaj opublikowałem godzinę temu. Zabawne komentarze. Moje dwie następne reakcje nie wyróżniały się niczym szczególnym, a statystyki nowych filmów utrzymywały się na podobnym poziomie, dlatego pomijmy je. Właśnie jest godzina 14 i pierwszy film, który opublikowałem o godzinie 9, zaczął się wybijać. Także zobaczymy, co będzie za godzinę. Ponownie nie ma nic ciekawego, a film, który zaczął się wybijać, robił to jedynie przez godzinę i przestał się wybijać. Oczywiście wciąż ma dodatkowe wyświetlenia, ale nie w takim bardzo dużym natężeniu. Dlatego najrozsądniej będzie wtedy, kiedy wam podsumuję cały dzień. To, co widzicie, jest skutkiem 3 dni i wszystkich filmów, które opublikowałem w pierwszym dniu. Podsumowując, pierwszego dnia opublikowałem 8 filmów, z czego razem 6 z nich daje mi po 100 obserwacji dziennie na konto. Ponieważ 7 i 8 film, który opublikowałem w pierwszym dniu, to zwyczajnie za dużo i algorytmy je odrzuciły. Jednak dla kontrastu w następnym dniu wstawiłem 2 filmy i mają one bardzo dobre statystyki i regularne wyświetlenia. Dlatego 6 filmów dziennie to jest maksimum na każde konto. I morał z tego jest następujący. Jeżeli masz coś ciekawego do przekazania, to nie musisz naśladować trendów, żeby ludzie usłyszeli twój głos. Ale i tak porównując te statystyki do statystyk zakazanej wiedzy, to nie ma porównania. W uproszczeniu, moim sposobem na wybicie się w 24 godziny jest tworzenie dobrych treści. A oceniajcie je statystykami, ponieważ jak widzicie, moje są bardzo dobre.